Pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie. Kolejny dzień tygodnia. Chcemy razem uwielbiać Pana. Jak się spało? Mam nadzieję, że dobrze. I wszystko, miejmy taką intencję. Robię dla Jezusa, żeby wszystko było razem z Nim. Dzisiaj dalej mamy kazanie na górze i Jezus mówi: wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Każdy z nas ma być smaczny. Każdy z nas. Mamy być jadalni dla drugiego człowieka, dający zapach, smak takiego czegoś, co nasyca, co prowadzi, że życie jest. Są ludzie smaczni i są ludzie niesmaczni. Są ludzie trujący i jadalni. No i my mamy być tymi, którzy są jadalni, że przebywanie z nami ma karmić, a nie odbierać wszystko, odbierać siły. Znamy ludzi trujących. Myślę, że tacy nie chcemy być. Dzisiaj zachęcam, żebyśmy zadbali o to, że ja jestem smaczny, że ja smakuję drugiemu człowiekowi. To jak mówię, to jak się zachowuję, jak patrzę, jak myślę, że to smakuje, że to nadaje siłę, nadaje smak życiu. Spróbujmy dzisiaj w ten sposób. Tymczasem kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i zachęcam dalej do modlitwy piosenką Mocnych w Duchu, którą tutaj poniżej widzicie. Pamiętajcie, że wieczorami są wieczorynki dla dzieci. Fantastyczne. Tam Was zapraszam na kanał Mocni w Duchu Dzieciom. Jak tutaj klikniecie z boku, to można go subskrybować. Zróbcie to proszę. Z Panem Bogiem.